Cześć, witam wszystkich, z tej strony Szymon, a to jest Call of Duty cztery Modern Warfare, kolejny odcinek. Teraz y, wcielamy się w postać żołnierza Marines y, i przenosimy się jeszcze bardziej na wschód, tam okolice chyba Iraku, jakieś takie wymyślone państwo <clears throat> na potrzeby gry. Mm. No i co, będzie rzeźnia na koniec. Y, ciężko przejść na, na przykład na weterany. No myślę, że jakoś damy radę. Nie będę spoilerował, co tu będzie, wybaczcie, ale dzisiaj nie jestem za bardzo rozmowny, więc nie będę za dużo gadał. Pozdrawiam koleżanki Paulę i Natalkę. No i lecimy z koksem. Trzeba znaleźć Al-Asada. Czy się znajdzie, to zobaczcie sami. Fajna muzyka jest w tej misji, naprawdę. Tak, jeśli chodzi o multiplayer, owszem, będę nagrywał, ale najpierw skończę kampanię. Nie będę tak przerywał serii. Dokończę kampanię, potem zacznę nagrywać troszkę multiplayera, a potem następną grę, ale jaką dokładnie, to jeszcze nie wiem. Tutaj jest jeszcze przed nami bardzo dużo misji, także jeszcze trochę czasu. Dobra, lecimy. No i po desancie, taki typowy amerykański desant <clears throat> na Bliskim Wschodzie, jak jest na filmach. Teraz zrobimy rozróbę w tym baraku. <clears throat> On. Dobra. Trzeba lecieć tam. <laughs> Co my tu mamy? No. Poszli z dymem.
O, kurde. To jeszcze mojego granat był. No nic, lecimy dalej. <clears throat> Idziemy do przodu powoli. No teraz będzie troszkę więcej akcji już. <clears throat> Co prawda, nie wiem czy ciekawa. No ale zawsze, zawsze akcja. Ym, idziemy w stronę budynku, w którym na końcu będzie ta rzeźnia, o której wspominałem. Z nimi tu się nie ma co bawić. Z arabusami będą rozwalać nas. Więc trzeba szybko iść do przodu. Nie babrać się. Może ja trochę powiem o technice przechodzenia Call of Duty. Otóż to jest taka gra, że, że stojąc gdzieś ciągle i strzelając do przeciwnika, yy, nie, nie przejdziemy gry, bo oni się ciągle spawnują, jakby nie było, że tak powiem. Yy, cały czas się odradzają w różnych miejscach i, i ile byśmy nie kampili, nie zabijali ich i tak się odradzą. Także tu trzeba po prostu walić na Rambo, cały czas do przodu iść i się nie przejmować dużą ilością wroga. Wszędzie granaty latają. Na weteranie byłoby ich jeszcze więcej. To było gniazdo K M-u. <clears throat> To teraz idziemy dalej. Podjedzie auto zaraz. Z K M-em. Dobra.
Hey, check your fire! Friendly's at your six!
No to dobra, idziemy tędy. Precz bambusy, a to mój... O kurde, samochód. Dobra, można iść aż. Szlak jasny. Dobra, trzeba pójść jakoś boczkiem może. Spróbujemy.
Dobra, może ja wam coś pokażę. Tutaj jak wejdziecie sobie... Oj. Wejdziecie sobie po tych schodkach, to tam jest laptop, więc jak będziecie grać, to zważcie na to. On chyba tutaj stoi, pewny nie jestem. No, gdzieś w tym miejscu w każdym razie. Idziemy dalej. Do przodu powoli. Już czysto jest, dobra.
Enemy personnel over near that.
I tak gdzieś, gdzieś tutaj teraz, do tego budynku trzeba wbić. To jest jakaś przekaźnia radiowa czy coś takiego. To się fajnie gra na multiplayerze. Pod warunkiem, że tu nikt nie kampi, <clears throat> bo, bo to wtedy się często dosyć ginie. W tym oto budynku właśnie będzie ta y, rzeźnia, o której wspominałem. Tak praktycznie to jest już koniec tej misji, ale przejście tego mm, głębokiego dziadostwa, które się tu rozpęta, no to, to, to nie jest za łatwe. No ale myślę, że damy radę jakoś. Może ja przesadzam, może ja przesadzam, jacyś lepsi gracze mnie za to skrytykują, no ale dla mnie tutaj zawsze było trudno. Chociaż dawno nie grałem w tę misję, nawet bardzo dawno, może nie będzie tak źle. Tu nikogo nie było, super. Ja tam w budynkach wolę kałaszka używać takiego. On ciągnie porządnie, jak należy. Dobra. Gdzie ammo? Nie będzie ammo, dobra. No i tutaj się to wszystko zaczyna. Może ja tu podejdę. Ajajaj, no o tym mówiłem. Kurde, granat. Ja piernicz. Bo tutaj wszędzie gra e, latają granaty. Dlatego wspominałem, że to jest rzeźnia taka. Naprawdę ciężko. Tutaj wszędzie strzelają, ogień krzyżowy w ogóle. Co to jest? Co to jest? Kurczę. Ja tu sobie zawsze cisnę do jakiegoś biura. Z czego oni kurna walą, ja nie wiem. Napierniczają jakimś dziadostwem. Trzy strzały. Może shotgun, nie wiem, nie wiem. Mo- możliwe. A co on tu z R P G w budynku, co za czubek? Co to ma być? Ja się pytam. No może nie jest tak źle, jak myślałem, ale wiem, że jeszcze będą ich tutaj jakieś dwie fale, niczym zombie. Może trzy? Nie wiem.
No ja pitole, no czy go pogięło? Gdzie jest tym R P G? Z czym do ludzi? Dobra, wyzdrowiałem. Idziemy kosić Arabów. Gincie, syjamy. Nie, żebym był rasistą, ale tak, tak jakoś po prostu mnie wkurzają. <clears throat> O! Matko, nie, nie. Jak mnie nie zabije, to jest koniec misji dla mnie. A jednak, przeżyłem. Ale sfarciłem, no ja nie mogę. Ja już się bałem. Ich trzeba wykończyć, to jeszcze z dwóch pewnie będzie, może trzech. I po nich. Nie no, jednak nie było tak źle, prawdę mówiąc. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, no ale... Jak ja w to nie grałem z parę lat ładnych. Tylko na multi. To może to było dla mnie trudniej, byłem o wiele młodszy i nie umiałem poradzić sobie z takimi wyzwaniami. Dobra, teraz idziemy jakoś sobie tutaj spokojnie. Będzie jechał nasz Abrams pewnie.
Yeah, there goes our boys. Hoorah. Hoorah.
Dobra, lecimy.
No sign of Al-Assad, sir. All right. All in Marines. Stay frosty.
Arabusy? Nie, to nasi. Trochę się muli, nie wiem, czy to widać na filmiku. Więc jak coś, to sorry. O. Mamy tutaj snajpereczkę taką. Tak właśnie nie, nie, nie jestem pewny, czy to nie jest ten moment, kiedy, o którym mówiłem, że, że nie warto tutaj stać w miejscu, bo oni się ciągle i tak respią. Trzeba iść chyba po prostu do przodu. No to idziemy zgodnie z zapowiedzią.
Watch your six, Devil Dog.
No tak jak myślałem właśnie. Wbijamy na górę tutaj. <clears throat> A tędy teraz, tak? Okej.
Legendarne F szesnaście, tudzież F dwadzieścia dwa Raptor. Lecimy pod drzwi. <clears throat> Wyważamy. I w ten sposób kończy się nasza dzisiejsza misja. No i tutaj miał być Al-Assad, ale go nie ma, niestety. Może stety, potem będzie większa rozruba i tam się znajdzie. No nic, to, to tak mniej więcej to wygląda właśnie.
Broadcast is recorded.
A więc dziękuję wszystkim bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.
Score one for military intelligence. Briggs, turn that off. Roger that. I got something better anyway.
No, to, to by było na tyle.
Command, this is Red nine. T V station secure. No sign of Al-Assad. The broadcast is recorded. Over. Yeah.
Murzyński rap.
Roger that, Command. Out.
No.
Marines, rally up. We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go.
To jeszcze raz dziękuję za uwagę i do usłyszenia.